Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy pierogi z kapustą i suszonymi grzybami. Grzyby zalałam zimną wodą, opłukałam i zalałam na całą noc zimną wodą. Są to borowiki, grzyby suszone. 70 deko kapusty i tutaj mam boczek do polania, jedną cebulkę, 10 deko boczku, jedną cebulkę do grzybów. Będziemy doprawiać solą, pieprzem, majerankiem, a teraz zrobimy ciasto. Mam pół kilograma mąki pszennej, pół łyżeczki soli, szklankę ciepłej wody i 2 łyżki stopionego masła. I składniki ciasta należy zarobić i ciasto pozostawiamy, aby odpoczęło na 30 minut. A cebulę pokroję w kosteczkę i tutaj mam w rondlu 2 łyżki masła i podsmażę na maśle, dodam grzyby, kapustę i będę dusiła godzinę czasu, a później nadzienie zmiksuję. Ciasto na pierogi musi być elastyczne. Później je dokładnie wyrobię. Cebulę mam zrumienioną, dodaję kapustę. Kapusty nie kroję, ponieważ ja to będę miksować i dodaję namoczone grzyby. I całość przykrywam i duszę godzinę czasu pod przykryciem. Ciasto na pierogi pod przykryciem odpoczywa. Boczek z cebulką już mam pokrojony. Możemy zastąpić boczek masłem. I tutaj mam kapustę z grzybami. Kapustę teraz dokładnie zmiksuję. Farsz już mamy zmiksowany. Dodaję soli, pieprzu.
Oraz majeranku. I farsz mieszam. Daję tak łyżeczkę majeranku. Możemy dać tymianek, jeżeli lubimy, to już według uznania. I należy farsz dokładnie pomieszać. Tak, już mamy przygotowane. Ciasto należy przerobić. Ciasto musi być, tak jak już wspominałam, elastyczne. Jeżeli jest za twarde, dolewamy wody. Moje jest bardzo elastyczne. I teraz odcinamy kawałek ciasta i będziemy wałkować i wycinać. Ciasto zawsze leży pod przykryciem. I wycinać. Ja będę to wycinać literatką. Pierogi gotujemy w dużej ilości osolonej wody z niewielką ilością tłuszczu. Tłuszcz zapobiega sklejaniu się pomidorów i pierogów. Ciasto dosyć cienko należy rozwałkować i będziemy wycinać. Tak, wałkujemy i wycinamy krążki literatką. Możemy innym sposobem zrobić, ale ja i tak nakładamy porcję farszu, składamy na pół, dociskamy i zaklejamy. Musimy sobie ilość farszu dostosować do, może tam. I jeżeli mamy za dużo, dociskamy do wewnątrz i tak wygląda przygotowany pieróg. I tak zrobię z pozostałym ciastem. Do środka dajemy farsz i zaklejamy.
Tak i zaklejamy. Troszeczkę ten farsz należy włożyć do środeczka. Zaklejamy. I tak zrobię z pozostałymi pierogami. Możemy jeszcze zrobić taką falbaneczkę, możemy to zrobić widelcem, a możemy taką falbaneczkę. I tak zrobię z pozostałymi pierogami. Część pierogów już mam zrobionych. Wrzucam do osolonej wody i gotuję 3 minuty od wypłynięcia, a pozostałe pierogi będę robiła. I tak oto pierogi mamy ugotowane, jedną partię. Pierogi poleję podsmażonym boczkiem. Tak wyglądają pierogi z kapustą i suszonymi grzybami. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Pierogi z kiszoną kapustą i grzybami.